Strasznie twardo w tym roku i e, był w ogóle problem, żeby pług się zagłębił. Ale myślę, że... O kurde. Au, to kuje. Au. Au. Trochę czasu z tym. O kurde.
O czwartej w nocy wstają ptaki, I can't sleep. Mikrofon łapie jakiś facet szarmancki. O dziewiątej puszczam beat.
Koniec roboty na dzisiaj. O Jezus, wezmę sobie telefon, bo zaraz się zrobi ciemno i nie będę miał.
Nie chcę o nim słyszeć, niech zginie pośród innych spraw.
Fajna ta bruzda, taka nie za prosta. <laughs> Ale tak to niestety bywa, jak się robi orkę po ciemku i jeszcze gada przez telefon dodatkowo. <laughs> Nie no, tu już to lepiej wygląda. Tu nie ma takiej tragedii. Nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać, bo wieje trochę wiatr. Ale przyjechałem właśnie na pole dokończyć to, czego nie udało mi się zrobić wczoraj. Bo wczoraj trochę za późno się wybrałem i no, robota szła dosyć powoli. Robota szła dosyć powoli, bo było strasznie twardo i musiałem co chwila zmieniać pług. Już normalnie przetestowałem wszystkie możliwe kąty jego nachylenia, byle tylko wchodził. Także pole nie jest takie super bardzo równe, no ale trudno. Dzisiaj chciałem dokończyć to, co zostało, a za resztę będę się brał od poniedziałku. Ferguson już stoi i czeka.
You think you're cooler than me, cooler than me.
Zrobiło się już ciemno, zaczyna padać i chyba dokończę tylko ten wąski pasek, który mi tutaj został i jadę do domu. W ogóle wszyscy już dookoła pozjeżdżali z pól, nie chce mi się trochę robić. Także
Więc możemy pożyczyć. Zaparkowałeś tu obok, to cię może dziś dotyczyć. Na kartce coś o zasadce w tej kartce imiona. Chyba to jest do nas. Tysiąc kilo gramów.
Łyknęliśmy benzo, jakby nie wyszło, to przy ścianie czeka baseball. Gdy odpływam, to po prostu gadam z Bogiem.
zaraz się zwijam z pola, bo już się zrobiła późna godzina. Nawet nie wiem, która godzina. Szósta, a tu źle chyba chodzi ten zegarek. Dokończę ten wąski pasek, albo nawet nie będę go kończył, bo w sumie nie będę wyorywał po ciemku bruzdy. I zawijam się do domu, bo yy, jak na dzisiaj to dosyć pracy. Już po ciemku to nie robota. Ogólnie orka w tym roku nie należy do najprzyjemniejszych zajęć. Strasznie twardo jest i e, zwłaszcza tam ze zwierzchu, na przykład u mnie z wierzchu to jest jeszcze w miarę miękko, tak? E, I po wierzchu to się potrafi pług prześlizgać bez problemu. Natomiast czasami pod ziemią jest e, gdzieś tam trochę głębiej, już się zrobi tak twardo, że na skiby podnoszą mi się na tym zabezpieczeniu, że korpusy podskakują do góry na tym zabezpieczeniu. Także nie ma lekko, jeśli o, jeśli o to chodzi. Niby nie lubię robić po nocy, ale powiem wam, że całkiem klimatycznie jest wieczorem w tej kabinie. Żeby tylko kurczę nie przydzwonić o to drzewo teraz, <laughs> bo zaraz będę przejeżdżał koło niego.
Twelve seconds later.
O kurwa, trochę mocno podorałem. Myślałem, że Dobra, trochę za mocno podarałem to drzewo, no ale trudno, już tak przeszedł, to niech tak będzie. Bruzda mi się skrzywiła przez tą cholerną właśnie też twardość. Bo tam jeździłem, nie patrzyłem, żeby było prosto, tylko żeby po prostu pług coś robił, żeby był w ziemi w ogóle. Bo jak się zagapisz, to może on w sumie... Jak się człowiek zagapi, to ten pług potrafi jechać sobie po wierzchu i nic właściwie tam lekką ziemię muskać i słabo orać. O, padać zaczęło. I to tak całkiem porządnie. Ale to dobrze, będzie może... Niech trochę ziemia namięka, namię-, niech namięka. Będzie dobrze, że przed siewem niech sobie trochę namięknie i też łatwiej będzie orać, bo jeszcze mi tam trochę kawałków do sorania zostało. Także ja tam to się nawet cieszę z tego, że będzie padać. Oczywiście mam nadzieję, że nie będzie jakiejś w nocy ulewy niesamowitej, no bo z drugiej strony jak y, spadnie nie wiadomo ile tego deszczu, no to też nie będę pracował w błocie jutro, nie? Ale w sumie to fajnie, fajnie, że pada. Ostatni przejazd i zostawiam sobie resztę na jutro. Jutro to wyprostuję te bruzdy. Jutro wyprostuję i yy, wyoram bruzdę. Dobra, tu sobie dojedziemy do brzega. Dobra, stop. Podniosę sobie pług. W ogóle zanim wyjedziemy na drogę, to ja sobie trochę skrócę cięgno, bo ten pług yy, bardzo nisko jest, nisko się podnosi. O, idealnie. Także zanim wyjadę na drogę, to sobie trochę skrócę jeszcze cięgno w, w ciągniku, bo y, mam je teraz y, bardzo mocno rozkręcone, żeby ten, ten tył mi trochę mocniej wchodził y, i nie chcę, żeby tam gdzieś mi po drodze zahaczało. Także zaraz się tym zajmę. Dobra, skróćmy je sobie trochę. O, pogoda nie rozpieszcza. Znowu mi się tutaj piachem zawaliło wszystko. Będzie ciężko potem chodzić, no ale trudno. Będzie tak. Nie chce mi się już mocniej kręcić. Dobra, to jedziemy. Jedziemy, bo nie ma co robić po ciemku. Wszyscy już z pól podjeżdżali, nie widzę, żeby ktokolwiek był. Chyba że tam. Jedziemy. Jutro się dokończy z rana.
Dobra, z tej wolne. Dobra, teraz.
Te kilka fort, tylko styk. Jedno ok za daleko i już. Tłum obcych rąk zacieśnia krąg, wciska rekord jak nóż. Dziewiątej puszczam beat.
Koniec roboty na dzisiaj. O Jezus, wezmę sobie telefon, bo zaraz się zrobi ciemno i nie będę miał. Mm. O. Wezmę sobie swoje rzeczy. Nie, wszystko jest w torbie. O Boże. No, także na dzisiaj to byłby koniec. Czy niczego nie zapomniałem? Chyba nie. Na dzisiaj to koniec roboty. Ale ciąg dalszy nastąpi jutro. Zostały mi do zrobienia już tylko poprzeczniaki i fajrant. Za, za ciężko ma trochę na dwa E, to mu zmniejszę.
Do samego roga nie mogę dojechać, bo nie chcę tutaj kukurydzy tratować. No i co? I teraz nawrotka i z powrotem. Tak to niestety bywa z pługami zagonowymi. Obrotówkę to bym sobie obrócił i bym jechał w drugą stronę, a tutaj trzeba niestety zawracać. Tak średnio bym powiedział, nie jest to przykładowo, może nie będę pokazywał, ale nie jest to przykładowo zaorane pole, ale powiedzmy, jak to mówią, każdy orze jak może. Strasznie twardo w tym roku i e, był w ogóle problem, żeby pług się zagłębił, ale myślę, że... O kurde, au, to kuje, au, au. Był w ogóle problem, żeby pług się zagłębił, ale generalnie jakoś tam to się poorało. Zwijam do domu, jadę do domu, bo już się powoli zaczyna robić ciemno, słońce zachodzi. Zanim jeszcze odjadę, to sobie skręcę cięgno, yy, skręcę sobie łącznik centralny w pługu, żeby trochę wyżej podnosił, yy, bo teraz idzie stanowczo za nisko ten tył. Yy, I to tyle. No, tak wygląda. Tak to wygląda. O, tu mało co widać. Jeśli odcinek się Wam spodobał, to koniecznie zostawcie pod tym filmem łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No i co, wpadajcie też na mojego Facebooka oraz grupę Mechanizatorzy Matheo siedem osiem zero. No i co, i widzimy się w kolejnym odcinku. Albo takim normalnym, albo vlogu. No zobaczymy. No to na razie.